Dzień dobry Państwu. Za mną bardzo ciekawy baner wyborczy składający się z trzech ogromnych billboardów. Triada wyborcza, którą rozpoczyna Rafał Rudnicki. To jest uciekinier z klubu PiS i w dodatku szef klubu radnych PiS, z którego uciekł. W środku, drodzy Państwo, mamy obecnego prezydenta Tadeusza Truskolaskiego, który znany jest z tego, że zlikwidował w Białymstoku dwa ogromne bazary zatrudniające około 2000 ludzi. No i ostatnia osoba z tej triady to jest Adam Poliński, jeden z czterech zastępców Tadeusza Truskolaskiego. Jeżeli tej triadzie uda się objąć władzę w tych wyborach, a raczej utrzymać władzę w tych wyborach, drodzy Państwo, no to każdy z tych osób będzie miał przynajmniej 12 lat zaliczonych do emerytury lekkiej pracy urzędniczej, bo ośmioletnia kadencja Tadeusza Truskolaskiego, jeżeli wygra tą kadencję, to będą dodatkowe 4 lata, to mamy 12 lat. Adam Poliński wtedy będzie zastępcą Tadeusza Truskolaskiego 12 lat, a Rafał Rudnicki doliczy następne 4 lata jako członek klubu radnych Tadeusza Truskolaskiego, bo wcześniej 8 lat sprawował mandat z ramienia PiS i po prostu katapultował się z tego klubu. Ja, drodzy Państwo, uważam, że dla Białegostoku byłoby ogromnym nieszczęściem, żeby ta triada te wybory wygrała, dlatego że uważam, że trzeba zmieniać ludzi, którzy rządzą, bo po prostu przykleja się im siedzenie do stołka i zaczynają robić po prostu dla mieszkańców Białegostoku, drodzy Państwo, przykre niespodzianki, przykre kawały, figle. A takim figlem była likwidacja w 2008 roku dwóch rynków w centrum miasta decyzją Urzędu Miejskiego, któremu przewodniczy Tadeusz Truskolaski jako prezydent miasta, który wydał decyzję o likwidacji rynku na Jurowieckiej. 2000 ludzi straciło w Białymstoku miejsca pracy. Ja uważam, że w takich czasach bezrobocia, w jakich my żyjemy i w wojnie o handel, która się toczy między polskim handlem a zagranicznym, to po prostu jest terroryzm gospodarczy. Nie głosujmy na ludzi, którzy już byli, bo jeżeli im się przykleją siedzenia do stołków, to będą dla nas robili figle, że będziemy bez pracy, bez płacy, bez szans i jedynym wyjściem to będzie się, drodzy Państwo, po prostu powiesić.